Nie potrafi nawet zatkać liku. Idę siku sobie zrobić, oto barwy Ukrainy. Na górze niebieski, a na dole moje szczyny. Gwałćcie sobie swoje pieski, a nie polskie dziewczyny. Nawet barszcz macie chujowy, a nasz żurek jest pyszny. Jak tak dalej pójdzie, z Wisły do Bałtyku i z Litwy do Białorusi będziesz płynął z powrotem do swego syfu. Wojna? To czemu bierzesz od nas? trzydzieści cztery lata istniejecie, ciężko zrobić swoje wojska? Nie, zapomniałem, przecież Biden wyśle armię już jak na zawołanie, zadanie już spełnia, ej, tylko zada to pytanie.
Will you shut up, man?
Who is your listen? Who is on your list, Joe? Who's on your list?
This is so this is this is so
All right, gentlemen, I think we've ended this.
He's gonna pack the
unpresidential, but that
We have ended, no, no.
court and he's not gonna give a list.
We have ended this segment. We're gonna move on to the second segment.
keep yapping, man.
The people understand, Joe.
<laughs> They sure do.
Yo, yo, yo.
forty-seven years you've done nothing. They understand.
Słuchaj mnie, Dawid, zapodam ci rozkminę. Kochać Putina, jebać Ukrainę! Nie no tak szczerze, szczerze żartowałem. Jebać wszystkie ruskojęzyczne kraje. Byłem kiedyś głodny, zamówiłem Glovo. Miało być tak pięknie, a wyszło chujowo. Dostawca Ukrainiec.